Witam wszystkich na moim kanale. Jestem po raz kolejny. Zobaczcie, późne młode, które przywoziłem w trakcie pierzenia. Dosyć mocno się pierzą. Ale dzisiaj nie o nich. Dzisiaj takie dwa tematy do obgadania. Trochę tytuł już zdradził. Jedno to będzie 15 gołębi do oddania. Jeżeli ktoś będzie chętny, to podam numer telefonu do hodowcy. Gołębie lotowane. Kolega z mojego oddziału zgłosił się do mnie, żebym właśnie naświetlił sprawę, że chętnie odda jakiemuś młodemu hodowcy albo po prostu komuś z okolic tutaj. Więc zaraz sobie powiemy. A drugi temat to jest wystawa gołębi okręgowa, o której też będę miał pytanie do Was. Może ktoś będzie miał coś więcej do powiedzenia. Ale Wam jeszcze pokażę tutaj, jak już jestem. Zobaczcie, mój gołębniczek. Kartonik jest, bo na tygrysy był naszykowany, ale o co chodzi z gołębnikiem? Kończymy właśnie gołębnik. Dzisiaj przyjdą łupki, więc sobie dosypiemy i praktycznie rozpłód można tutaj wpuszczać. Tu mam taki kwadracik oddzielony. Nie wiem, jak to w praktyce będzie funkcjonować. Pióra się zbierają, ale mam szczotkę, w razie czego się zamiecie. Nie będzie z tym problemu, myślę. Zobaczcie, gołębnik tak, o, trochę go oddalę, ale już jakościowo popsute. Nie mam światła niestety, więc tak to wygląda. O, trochę gołębi na pewno wejdzie, łupki są, ale na razie nie będziemy się skupiać na nim. Jak będziemy przerzucać samce od samic, to sobie rozsadzać samce od samic, przepraszam, to sobie opowiemy więcej. No a tutaj jeden wielki pierdzielnik, jak to u mnie bywa, ale nie będę przedłużał, tylko opowiem właśnie, mam takie ten temat, jeden kategoria olimpijska, albo nie, może zaczniemy sobie o gołębiach do oddania. 15 gołębi jeden z hodowców ma do oddania. Są to gołębie po gołębiach lotowych. Tak mi przekazał. Powiedział, że chętnie odda, że jeśli mogę, to żebym naświetlił tutaj temat na YouTubie, więc jeżeli ktoś jest chętny, nie wiem, zaczyna hodowlę, bądź chciałby sprawdzić, nie wiem, jak z tym hodowcą się dogadacie, na pewno są gołębie do oddania, ja mam numer telefonu, więc jeżeli ktoś jest chętny, to napisać do mnie wiadomość, to ja wtedy podam prywatnie, bo nie chcę tutaj, tylko zainteresowanym, zobaczymy, ilu będzie zainteresowanych, wtedy zadzwonić do hodowcy, umówić się z nim już i i sobie pogadacie i uzgodnicie, jak ma to dalej wyglądać. Czy odbierzecie te gołębie osobiście, czy wysyłka, to już no nie wiem. Wiem tylko tyle, że jest na pewno ich około 15. No i resztę sobie trzeba z hodowcą ustalić. Ja podam swój numer 531 672 271. Do mnie napisać SMS-a, jeśli jesteście zainteresowani, a ja prześlę numer do hodowcy. A drugi temat to jest temat wystawy okręgowej. No, powiem Wam szczerze, że kilka moich gołębi zakwalifikowało się do kategorii standard, czyli standard, czyli budowa gołębia. Między innymi o, ten tutaj biały też się kwalifikuje. Nie wiem tak naprawdę, co jest oceniane w tej budowie, jak ten gołąb taki typowo pod tą kategorię jest oceniany. Na pewno musi mieć 3 konkursy, więc mam tylko kilka takich gołębi. No biały, tutaj tamten taki skurczony, co siedzi w takiej ciekawej barwie też na pewno. No i kilka innych. Kilka nawet, których się zakwalifikowało, już u mnie nie ma. I mam takie pytanie, co o tym sądzicie wy, jako hodowcy? Może ktoś dawał na taką właśnie kategorię gołębie na wystawę? Czy jest na przykład taka, no co by wy byście zrobili, czy dajecie? Wiem, że to jest trochę taka omijana wśród hodowców kategoria, że nie każdy się na tym skupia, no bo wiadomo, że jest oceniana budowa gołębia tak naprawdę, a niekoniecznie wynik. Mam tutaj kilka właśnie fajnych gołębi, które chętnie bym pokazał, ale nie wiem właśnie, co zrobić. Czy brać się za to? Z jednej strony mam taką motywację, a z drugiej no nie wiem, ale chyba się zdecyduję. Ale chciałbym właśnie, żebyście wy tutaj, może ktoś ma takie doświadczenie z tego, albo na co sędziowie zwracają uwagę, na co ja mogę zwrócić, wybierając te gołębie, które się zakwalifikowały, żeby je wziąć właśnie, pokazać na tą wystawę, to możecie mi podpowiedzieć. Chętnie posłucham. A zobaczcie, jeszcze wam coś pokażę. Tutaj u młodych, o, pierwsze jajka już, bo jeszcze nie są rozsadzone. Także pierwsze jajka młode już mi tutaj zniosły. No, także takie dwa tematy. Tu rozpłodzik siedzi. Nie wiem szczerze, jak do tego podejść. Mam takie poczucie, żeby to... No chciałbym spróbować, nie oszukuję, że chciałbym spróbować, ale też nie wiem, czy moje gołębie, powiedzmy, spełniają te normy.
Ale zobaczymy, zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Białe siedzą, zobaczcie, jeszcze nie odebrane. Teraz sobie pokażę wam jeszcze jedzenie, jakie przyszykowałem na dzisiaj, bo też ostatnio wstawiłem takiego shorta, który też się cieszył fajnym zainteresowaniem i pytaliście mnie, po czym one tak wyglądają. No karma jest, nie, to jest nie tu. Tu mam karmę gotową na dzisiaj, zobaczcie. Nie widać tego, ale jest już przyszykowana. Ja zawsze karmę rano szykuję. Zaraz wam powiem, co tutaj jest podane. Także poczekajcie chwilę, damy jeść. I wam pokażę.
Sobie jeść.
W tym świetle może będzie lepiej widać, zobaczcie. Jak posypane, zaraz wam pokażę, co tutaj mamy. Dzisiaj bez buraka. Apetyt mają. Cały czas młódeczki muszą dostawać jak najlepsze jedzenie, tym bardziej te późne. Chcemy, żeby jak najszybciej się spierzyły. No nic im nie brakuje. Idziemy do gołębi lotowych tak samo. No i u lotowych to samo, ta sama karma. Wołamy sobie gołębie. No i jak widać, apetyt u moich lotników jest. Szybko się wspinały tutaj, że tak powiem, do gołębnika. Trochę się bały tutaj statywu, który stoi właśnie i nagrywamy.
One sobie teraz trochę pojedzą, a ja Wam zaraz pokażę dokładnie, co dzisiaj dostały na karmę. Może macie jakieś pytania do mnie, mimo że mówię, dla mnie nie jestem jakimś tam autorytetem, który może Wam coś podpowiedzieć, ale może ktoś jest zainteresowany tym, co nie wiem, co daję na co dzień, czy jakieś inne pytania macie do mnie, to chętnie zadajcie w komentarzu je, a ja na nie odpowiem. No i takie szybkie pokazanie. Myślę wszystkim dobrze znany Morgold z Ronfielda. Takie błotko. Raz w tygodniu teraz zawsze podaję tym gołębiom u siebie. Część może powiedzieć, że bez sensu. Przed sezonem lotowym też podaję to i mieszam to z Immuno Booster, które naprawdę jest w pięknym zapachu. Szkoda, że tego nie czuć, ale naprawdę fajne dwa produkty, które łączę ze sobą i podaję właśnie tutaj też w okresie pierzenia, ale też przed lotami. Taka bomba fajna dla tych gołębi wszystkich. Także to było to, które dzisiaj podawaliśmy. Gołębie jeszcze, zobaczcie sobie, jedzą tutaj. Końcóweczka. Także zobaczcie, część już siedzi na swoich miejscach. Fajnie pojedzone. A więc mamy obgadane dwa tematy dzisiejszego filmu. Czyli jeden to są gołębie do oddania. Jeśli jest ktoś zainteresowany, to zapraszam. Ja swój numer podałem 531 672 271. Ja podam numer do właściciela tych gołębi. A druga sprawa to jest ta wystawa, o której mówiłem. Dajcie znać, co wy byście zrobili. Czy dalibyście te gołębie, czy jednak jeszcze nie. No dajcie znać, co sądzicie. No ja jestem dobrej myśli. I co jakby, jeśli ktoś ma takie doświadczenie, to też dajcie znać, co oni tam tak naprawdę taką podstawową super budową gołębia jest. Chętnie poczytam komentarze. Także tyle na dzisiaj i do usłyszenia w następnych filmach.